Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Lecimy z kolejnym odcinkiem Genshina. Musimy podbić sobie trochę.
Wróciłem!
No siema, z powrotem, witaj.
Przybyłem.
Jak coś
Czemu grasz w Genshina?
to już jestem odpalony.
Gadaj. Chujku.
Jak coś, to już jestem odpalony.
A! No to przepraszam.
Czekaj, muszę Discorda włączyć na administratorze.
Ty mi...
Tu widzę, że dostaję te punkty, więc lecimy sobie na te. To jest najbliżej, nawiguj. Ej, one są tu w środku. Albo tylko tu w środku się zaczyna go. Ale ten teleport mnie interesuje, bo on jest niby tam gdzieś wysoko. Czy on byłby tam? Chyba nie? Musimy go odblokować?
Catch the wind.
Drapie się. Tu może będę mógł odpocząć. Czekajcie, co z tym Discordem? Tak, będziemy grali, tylko ogień muszę pobrać to najpierw, nie? <laughs> Kurczę, komar mi tu wleciał.
Słyszysz mnie?
No słyszę, a ty mnie słyszysz?
Dobra, bo mnie rozłączyło. Nie. No tego jeszcze nie pobrałeś?
No pobiera się jeszcze.
Tyle ty masz.
60%.
Ja, ale to ty to masz szybki ten internet. Nie no, ale koszuleczkę to widzę, że masz fajne tego pandy. A właśnie, mam bardzo ważne pytanie. Wczoraj kupiłem 10 wód i nie napiłeś się ani razu.
Co?
Co to ma znaczyć? 10 za 100 punktów 10 razy kupiłem. Ani razu się nie napiłeś. To jest scam.
A kamerkę miałem wyłączoną, nie?
No.
Ale to w ten sposób sobie punkty kanału nabijasz.
Nie miło. Ja myślałem, że się napijesz, a ty oszukane.
<laughs>
Oszukałeś mnie. Dobra. Tak. No fotofora to mi się nie chce.
I chyba receptę dostałem.
Uj. Łe. Kim jest Wojtek Gomólski? A, pamiętam. A tobie to się w ogóle Sea of Thieves znudziło, czy jak?
Wiesz co, tam oglądalności nie mam.
A. Aha, bo ty grasz tylko ty grasz w tych jak to tylko, żeby byli widzowie.
Też, no.
A, czyli jak to nie będzie widzów, to tyle było z naszego grania.
Można tak powiedzieć, nie? <laughs>
A, no to super. To żeśmy sobie w to pograli.
Co, sądzisz, że nie będzie?
Co?
Sądzisz, że nie będzie?
Jak tą grę na Twitchu ogląda 160 osób?
Nie, tam patrzyłem ponad 400 jest.
<laughs> Już jest 100. Ale jedna osoba ma 18 widzów, to może ci się uda.
Ale właśnie tak do końca też na to nie ma co patrzeć, bo w New Worlda tam jest 300 osób tylko na przykład, nie? A ja miałem tam największą oglądalność.
Mhm.
Zobaczymy, zobaczymy, chociaż ja coś tak <laughs> zastanawiam się, waham się wręcz. Nie, muszę, jeżeli mam liczyć na to, że to nagra przez chwilę dłużej, to muszę znaleźć coś, co będą ludzie oglądali.
<laughs>
Dobrze rozumiem?
Mniej więcej, no.
Kurde, to lipa. A szkoda, fajna gierka, naprawdę. A ty masz jakiegoś Dying Lighta? Jedynkę lub dwójkę?
Co mam?
Dying Lighta?
Nie.
Kurde, Dying Lighta bym sobie z kimś przeszedł. Czekaj. A wracając do tego Project Zomboida, nie patrzyłeś może, o co z tym chodzi?
Nie, nie patrzyłem.
Kurde, to jest... Czekaj.
O, chyba ich tutaj położyć.
Ja ci powiem tak. No Zomboid jest ogólnie dowaloną grą, tylko też, <laughs> że w to też nie będziesz miał widzów. Czekaj. Ojej.
Siema, siema.
O, Zomboid na 4000 osób.
Hey-ya! Scanning. Ha! I've been through worse.
Ja mi ucieka. Bum.
Sight clear.
No nie. Dobra, 5 na 8. O, znowu są. To już będzie ósemka. O, ale patrz no.
Breaking new ground.
No, łapiemy HP. Tego to może szkoda. No niespecjalnie mam cokolwiek.
Ojej, ci ludzie, to jest.
Dobra.
Hmm. Nie no, coś mi się też, że z takim tempem to my do jutra nie zagramy. A właśnie, ty powiedz, do której ty jesteś dzisiaj?
Wiesz co, nie wiem jeszcze, zobaczymy. 21, druga, 22.
A, no to już malutko. A ty w ogóle dzisiaj spałeś?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> No się mnie tak zastanawiało. Do której ty z roboty wróciłeś?
O 19 od razu wszedłem.
Aha, no to wychodzi na to, czekaj, że ty o 9, czekaj, autobus miałeś na piątą i o 19 wróciłeś? To więcej niż 12 godzin w tej robocie siedziałeś.
No. Znaczy się, wiesz co, bo mam o 5:07 mam autobus, no nie, do pracy.
No.
Bo z pracy nas wożą, nie? Nie musimy sami dojeżdżać.
Hmm?
I dojeżdżam tam, jestem przed 18 i przed, ojej, przed 6 i o 18 wychodzę. W samej pracy jestem tylko 12 godzin, nie?
A, dobra. To co godzina, to godzinę dojazdu masz?
No, można tak powiedzieć. Jest blisko, tylko że wiesz, rozwozi ludzi, nie?
A to jest autobus firmowy?
Firmowy, no.
O kurde, że już się machnął szef. A ty cienkie czy grube palisz?
Gruba. Ale to jest, powiem ci, że to jest największa firma w Polsce, nie?
Mm.
Najbogatsza w sumie.
<laughs> Mówi, że jest czego kraść.
Nie, tam no, raczej nikt nie kradnie nawet.
Czekaj, to ktoś wbił.
No, halo, siema.
Chyba.
Siemano.
O! Syn marnotrawny wrócił. Hejka.
Kurwa, no.
Gdzieś ty był tyle czasu?
Co?
Co, gramy coś?
Dobrze, czekaj, czekaj, na początku. Bardzo ważne pytanie. Czy byłeś w jednostce?
Nie. Kiedy?
Teraz? Bo jak cię nie było przez ten czas.
Jak byłem w jednostce, nie rozumiem.
Byłeś w pracy?
Inaczej, bo on źle formułuje pytania, nie?
Byłem. Byłem w pracy.
Powiedz lepiej, gdzie ty byłeś, jak cię nie było, nie?
W pracy.
Czyli w jednostce, bo ty wojskowym jesteś, tak?
No tak.
Ha! Czyli rację miałem.
Ja pierdolę. Gramy coś?
A powiedz ty mi, chciałbyś może zagrać z nami w konkurs Blade'a?
Co?
Taka fajna gra o rycerzach?
Nie mam głowy teraz do takich gier.
Ty chcesz statki, jak zgaduję?
Nie wiem, bo dawno w tego Once Humana nie grałem.
Kurwa, nie, nie.
A mi się skończył.
Co?
A,
Mi się praktycznie skończył. <laughs>
on go przeszedł całego.
Jak się skończył?
No, skończyłem go już, no.
Aha.
Jak ty byś wiedział...
A to się pierdol w takim razie.
<laughs>
<laughs> Jak ty byś widział, po ile on godzin w tym siedział. Mówię ci.
Dlatego mówię, żeby się pierdolił w takim razie.
Konkurent, dawaj z nami w rycerzy.
Nie, tam.
A statki? Znaczy to nie dzisiaj, ale statki. W ogóle...
Głowa mnie boli, niewyspany jestem.
No to po co to przyszłeś?
Mogę sobie iść zaraz, jak kurwa masz problem, że przyszedłem.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie o to mi chodziło.
Pretensje do mnie, że kurwa przyszedłem.
Nie, misiu kolorowy, nie o to mi chodziło.
Kurwa, nam kolorowy.
Może być i czarny.
Tęczowy. <laughs>
Ale no nie, no. No to co ty chcesz grać innego? No konkretnie z nami w rycerzy, nie? Statki, nie? Bo Simona to tak niezbyt, bo Rafał przeszedł.
No to jest oszust i kanalia, miał poczekać na mnie i nie poczekał.
No właśnie, wy to macie tych zarzutów, to czemu to zrobiłeś? Nie poczekałeś na niego?
Ale tam już dużo ci też nie zostało tak naprawdę. Po nim...
Ale to jest sama satysfakcja z lutowania.
To już nie.
Oj, wierz mi, że to lutowanie to się później okazało w ogóle niepotrzebne, nie? <laughs>
Ale to jest satysfakcja.
No to już nie, no to będzie tylko, że w jedną osobę, a nie w dwie. Przykro nam. No spokojnie, mówię ci. Grunt to być dobrze pozytywnie nastawionym do życia, tak?
Nie.
Jak to nie?
<laughs> Normalnie.
A ty sobie urlop wziąłeś, czy jak?
Kurwa, to co, wieczorem nie mogę wejść, że kurwa, muszę iść na urlop, żeby wejść wieczorem, kurwa, se na komputer, tak?
A czy bo to... Ale nie, no bo ty mówiłeś, że ty do jednostki, bo ty w jednostce mieszkasz.
Poza jednostką.
Ale nie u siebie w domu.
Nie.
Czy u siebie? Bo ty już o akademikach gadałeś, jak dobrze pamiętam.
Co? No tak, w akademiku, kurwa.
A ty w akademiku bez laptopa czy stacjonarny?
Telefon komórkowy, wiesz?
<laughs> Na telefonie u Simona to tak średnio.
A prąd z komików.
Mam telefon z przyszłości, kurwa, mogę na nim wszystko.
Wow, tak zwany tablet.
Mogę nawet nim zdjęcia robić.
O kurde, tego to nie... A to nowo.
Że telefonem? <laughs>
<laughs> Jak to? Tak się da?
Kurwa, a mam jeszcze telefon stacjonarny, którym mogę robić zdjęcia.
Akurat to jest dziwne. Że stacjonarny może robić zdjęcia. To jest akurat...
A kalkulatorem robię, nagrywam filmy.
Jak książki piszesz.
Takie mam.
A książki piszę, kurwa, na pralce.
Książki. Wow. No ty informatykiem jesteś bardziej, a nie czołgistą.
Bo zaraz
<laughs>
Czekaj.
coś zrobię normalnie.
Jak, stop, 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 stop. W ogóle, no dlaczego jeżeli ty możesz wieczorami grać, to tyle czasu ci nie było?
Ja pierdolę.
Ale to jest dobre pytanie.
Przesłuchanie.
Gadaj, gnoju. <laughs> Melduj. <laughs>
Nic, nie będę tobie meldował, kurwa, bo...
O ty. <laughs> Po prostu mi się humor poprawił. <laughs> Jeszcze ci owce zaraz zaproszę, żeby tutaj bił, to z nim pogadasz.
<laughs>
Chcesz z owcą sobie posiedzieć?
Poczekaj, bo rogalik może jeszcze przyjdzie.
O, ty znasz rogalika, czy ty nie znasz rogalika?
N- Nie, jeszcze nie poznał.
Nie, on też mi się tak wydaje, że on rogalika nie poznał. Lubisz dzieci? W sensie mi
<laughs>
chodzi mi w sensie, że... A w sumie obydwu... No, czy lubisz dzieci, tak? Nie będę rozwijał tematu. Proste pytanie. Tak czy nie? Odpowiedz na nie. Chyba chcę to przemilczeć, mi się wydaje.
No, będzie bezpieczniej.
Pamiętaj, Bartek, Rafał ma streama, nie możesz nie mów zbyt pochopnych rzeczy. Ale Paweł w ogóle za nie mówił, się poddał chyba. Lubisz szyszki? Takie fajne, słodkie?
Jezu, człowieku.
On ci ciężkie pytania zadaje.
No.
<laughs>
Szyszki są dowalone. A wiesz, że to jest pańska skórka? Oj, jego chyba faktycznie łeb boli, bo coś nie, jakoś tak ciężko mu idzie to odpowiadanie na pytania.
Tam tylko stuwa, a tu chociaż po 200.
Dobra, nie będę tego mówił, chociaż fajne by to było, <laughs> ale się wkurwisz. A ty w tym akademiku to mieszkasz sam, czy dzielisz z kimś pokój?
Sam.
<laughs>
O, a czemu na to pytanie odpowiadałeś, a na szyszki nie odpowiedziałeś? Pa. No i pa, znowu mnie ignoruje chujek.
O Boże. Piękne. A dokąd w nocy tuptajesz?
To? To znowu teraz
Dokąd w nocy tuptajesz?
spać chodzę.
Ja się pytam, dokąd w nocy tuptajesz, a nie co ty robisz w nocy?
Nie wiem, gdzie mam tuptać, kurde, jak spać idę, nie?
Ale jesz, a nie ty! <laughs>
O co mu chodzi, bo ja kurwa nie rozumiem go, kurwa.
No.
Ja też już nie rozumiem.
Wtedy z Chińczykiem bym się dogadał niż z nim, nie?
Ja się o jeża pytam, a nie o ciebie.
A co? Nie wiem, o co mu chodzi, kurwa.
No o jeża!
Jakiego kurwa jeża?
Zwykłego, takiego z kolcami.
Spać chodzi, kurwa.
W nocy? No nie, no chyba w nocy. A jeże chyba chodzą, właśnie one chyba żyją w nocy.
Żyją w nocy, no.
No, czyli nie chodzi spać, co mnie znowu jeża szukać? O ty! Taki jesteś właśnie. Ja chciałem mieć kiedyś jeża, ale ostatecznie mam chomiki.
Pigmejskiego?
Ty? Co?
Pigmejskiego?
Co pigmejskiego?
Jeża.
Nie, po prostu jeża. A ty, Bartek, lubisz jeża?
Nie.
Czemu?
<laughs>
<laughs> A lubisz mnie?
Nie.
O ty. To dlaczego? Ja się tak staram się z tobą zaprzyjaźnić. <laughs> A ty nic, zero. Zero przyjaźni. A społeczny jesteś? Rozumiem, ciężko ci się z ludźmi zaprzyjaźnić, ale spokojnie, ja jestem bardzo przyjacielski. Jak coś, to może w każdej chwili dnia i nocy. Chodzę spać dopiero gdzieś tak czwarta, piąta, taka czwarta, trzecia, to jak coś, to możemy ze sobą popisać, jakbyś chciał coś poplotkować. <laughs> No możemy. Jakieś ploteczki, coś tego typu. O jeżach na przykład. <laughs>
Jezu, zwierzę jeden, ty.
O, czyli lubisz jeże, ja też. A psy czy koty wolisz?
Ośmiornica.
Ja kiedyś miałem, a propos ośmiornic, kiedyś miałem rybkę, ale mi zdechła. Tylko tyle powiem.
Nie dziwię się, wiesz?
Teraz co ma rybka z ośmiornicą wspólnego?
O ty, taki jest.
W wodzie.
To i to pływa w wodzie. To i to pływa w wodzie. Więc...
No dobra, glony też pływają w wodzie, nie?
No. A gówno się nie topi, dlatego Bartek może pływać. <laughs> O kurwa, dobra, to było fajne. Dobra, Bartek, gra statki na piwę?
Kurwa, już ci odpowiedziałem na to pytanie.
Nie, bo ja wiem, że cię łeb boli i nie odpowiedziałeś mi w końcu na to, czy grasz statki.
Powiedziałem, że nie.
To co chcesz zagrać?
Nie wiem. Już kurwa.
O, zagrajmy w Uno, chodź w Uno.
Nie mam.
Ale patrz, ja ci pokażę jak. Patrz. Ja teraz otworzyłem taką specjalną grę na Discordzie, zobacz sobie. I możemy zagrać.
Nie chcę się patrzeć.
No ale patrz, w Uno zagramy.
Nie chcę mi się myśleć.
No chodź, w Uno zagramy. Rafał, ty też chodź, jak chcesz.
Kurwa. Mogę mu walnąć w łeb, żeby się nauczył?
Nie idę.
Dawaj w Uno, dawaj w Uno. Odpaliłem. O, dawaj w Uno. No chodź. Nie daj się prosić. Ja poprawię humorku. Kurde, strasznie ciężko się dzisiaj sam rozmawia, wiesz?
Przyzwyczaj się.
Nic od siebie nie dokładasz do naszej rozmowy. Wszystko muszę ja kombinować.
Przyzwyczaj się, mówię.
A to ty taka cicha woda jesteś?
Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. No dosłownie z nim nie wytrzymam. Jeszcze normalnie 10 sekund sobie daję i nie wytrzymam.
No to chodź, no to dobra, to weź tak pójść, tylko że nagle będziemy grali w Uno, więc dołącz. Dołącz do mojej rakiety i zagrajmy razem w Uno.
Z tobą nawet bym w sapera nie grał.
Oho. Ale ja sapera nie umiem.
Nie dziwię się.
No chodź.
Ja pierdolę. Trzymajcie mnie ludzie, bo nie wytrzymam nerwowo i psychicznie.
No to zagraj ze mną w Uno. Nikt na Uno nie chce grać.
Przegrasz raz i kończymy.
Co?
<laughs>
Jajco, kurwa, jak nie masz uszu.
Ej, ale kultury trochę. Trochę milej.
Siema, siema.
Kurwa. Ty jako wojskowy powinieneś być, jak to się nazywa, tym autorytetem dla dzieci, a ty co? Wyzywasz bezbronnych obywateli.
A to chyba tego nie mogłem zrobić wtedy.
Dawaj, chodź. No. O kurwa. Ale mi humor poprawiłeś.
Ile ci tam procent zostało?
Ej, 99 już mam.
O, no to super. No to mówię, chodź Bartek szybką partyjkę w Uno, ja idę grać w rycerzy. To nie? Czy tak? A, namyślasz się?
Jezu!
No zagraj ze mną jedną partyjkę, dam ci spokój. No co to takiego fascynującego teraz robi, że nie może ze mną zagrać w Uno?
Jezu!
<laughs>
Człowieku!
Nie, ja jestem Łukasz, nie Jezus. <laughs>
Dobra, nie widzę tego. Ale sobie zbierzemy brylancik.
Czyli nie? <laughs> Czy tak, bo w końcu nie wiem. Bo zaraz napiszę do Rogalika, to dopiero zobaczy, co to znaczy mieć kurwa dzieckiem.
No i spierdala, to samo powiem prosto w twarz. Że w głośnik. O.
Ło, ale ty potężny się wydajesz. Przez komputer to każdy mocny. A ja coś czuję, że ci biją na jednostce i próbujesz odreagować na mnie.
Ja pierdolę, człowieku.
Dobra, kochani, daily questy zrobiliśmy.
Ale spokojnie, pozwalam ci.
Zaczynasz mnie drażnić.
Rozumiem. No to
Idę zobaczyć, co tam
Zaczynasz mnie
znowu no zagraj.
jest.
drażnić, ostrzegam cię.
O! Jest! <laughs> No, dołączyłeś?
Co mnie ogień ciągnie. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Się tylko poprzepalam i za chwilę wracam. A więc trzymajcie się i do za chwilę.